Hej, siema, witam was wszystkich serdecznie. W tym filmiku chciałbym pokazać wam funkcjonalność i design najnowszego systemu ze stajni Microsoft, systemu Windows 8. Mimo że od daty premiery minęło już sporo czasu, nadal budzi on wiele kontrowersji. Serdecznie zapraszam do obejrzenia materiału. Windows 8 to kontrowersyjny system, z uwagi na swoją odmienność nie tylko od Windows 7, ale również jakichkolwiek innych systemów na rynku. Już samo to jest problemem, a Microsoft nie popisał się, jeśli chodzi o wytłumaczenie użytkownikowi, jak ów system obsługiwać. Twórcy Windows 8 liczyli na to, że skoro interfejs jest tak bardzo intuicyjny, to użytkownicy sami domyślą się, jak to wszystko działa. Praktyka zweryfikowała ten pogląd. Interfejs. Plusem nowego pomysłu na interfejs Windows jest to, że niezależnie gdzie się znajdujemy, wszystkie kontrolki zawsze znajdują się w tym samym miejscu. Jeżeli nie są wywoływane w niektórych specyficznych rejonach systemu, oznacza to, że nie są one tu dostępne. Zawsze jednak możemy się spodziewać tego samego, niezależnie od tego, czy znajdujemy się w interfejsie danej aplikacji czy danego systemu. Jeśli ruszymy myszką w prawy róg ekranu, niezależnie czy górny, czy dolny, lub w przypadku posiadania ekranu dotykowego ruszymy palcem od prawej krawędzi ekranu, pojawi się nam przed oczami tak zwany pasek boczny. Tutaj mamy właśnie ten pasek boczny. Na owym pasku bocznym znajduje się 5 ikon. Wyszukiwanie kontekstowe, na przykład maile, wyszukiwarka w przeglądarce internetowej, tym podobne rzeczy. Udostępnianie, czyli wysyłanie aktualnie przeglądanej treści do kogoś, na przykład aktualnie oglądanego zdjęcia mailem do znajomego, czy wrzucanie aktualnie przeglądanej witryny na Facebooka. Start, czyli przeniesienie do ekranu startowego systemu, czyli tutaj tych kafelków, na których się znajdujemy. I urządzenia, czyli nawiązanie połączenia z jakimś urządzeniem, na przykład wyświetlanie otwartego przez nas filmu na ekranie telewizora, czy wydrukowanie czytanej przez nas witryny internetowej. I wreszcie ustawienia, czyli konfiguracja otwartej aplikacji, a także ustawienia samego komputera dostępne na samym dole. Z kolei jeżeli ruszymy myszkę w lewy róg, pojawi się nam menu przełączania aplikacji. Tutaj mamy. Akurat nie mam otwartych aplikacji, jest tylko pulpit, do którego zaraz przejdziemy.
I to by było na tyle na tych kafelkach. Teraz właśnie przejdźmy do pulpitu. Pulpit nie zmienił się zbytnio niczym względem systemu Windows 7. Jest jednak jedna zasadnicza różnica. Nie znajdziemy na nim przycisku Start, bo przycisk Start zastępują w tym wypadku kafelki. Może to się niektórym podobać, niektórym się nie podobać. Są aplikacje do tego, aby ten pasek Start przywrócić, więc myślę, że nie jest to wielkim problemem.
Smack my bitch up. Break it.